Kim są fani? No, to, najwięcej to jest takich no, dzieci, jakby nie patrzeć, nie? szesnaście lat, którzy tak naprawdę jeszcze nie powinni oglądać tego programu, bo program jest od osiemnastu. No ale są też tacy, fajnie, że też oglądają i się tym interesują. Najważniejsze, żeby nie brali może z nas przykładu, może ze mnie akurat. Z tego, co się ostatnio w ogóle dowiedziałam, co opublikowało Warsaw Shore u siebie na fanpage'u, to są też fani powyżej sześćdziesiąt pięć plus. Także super, <laughs> fajnie, że po prostu wszyscy wiekowo oglądają ten program i, i że gdzieś tam ci ludzie jednak nas widzą, nie? W ogóle jedna dziewczyna mi napisała chyba wiadomość na fanpage'u, że ona by bardzo chciała oglądać Warsaw Shore, ale mama jej nie pozwala, bo powiedziała, że będzie taka jak ja. <laughs> Dlatego, no nie wiem, może dlatego, że nie wiem, tam jakieś mam dziwne sytuacje też w tym programie, także jestem zbyt wybuchowa, może, nie wiem, piję dużo alkoholu, <laughs> nie wiem. Raczej z antyfanów nikt mi się nie, nie zdarzyło mi się nigdy, żeby mi ktoś powiedział złego coś prosto w twarz. Nigdy w życiu. Co pamiętam od fana, który po prostu mnie zaszokował, jak pracowaliśmy w Bobby Burgerze jeszcze w programie. Przyszedł do Bobby Burgeru z, z zeszytem, gdzie miał po prostu nasze teksty, zdjęcia po prostu wklejone i że przyszedł po autograf i tak dalej. Zajebista sprawa po prostu. Coś takiego. Nie, ja się nie czuję ani celebrytką, ani gwiazdą. Ja zawsze powtarzam, że jak będę jeździła Porsche, to wtedy można do mnie mówić, że jestem jakąś tam gwiazdą albo nie wiem, że się wywyższam. Póki co to jestem po prostu małą mi i na tym etapie wolę zostać. No, co mogę powiedzieć hejterom? No, żeby mnie pocałowali w dupę i tyle. <laughs>